Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Krok Dalej, miejscu, gdzie razem poszukujemy skutecznych metod rozwoju osobistego. Dzisiejszy temat może Cię zaskoczyć. Bo czy zdarzyło Ci się kiedyś czytać książki, oglądać inspirujące materiały, słuchać podcastów, a mimo to czuć, że w Twoim życiu niewiele się zmienia? Dzisiaj omówimy ten kluczowy element, bez którego rozwój osobisty nie przynosi żadnych efektów. To nie będzie teoria. Dostaniesz konkretne rozwiązania, które możesz zastosować od razu. Część jeden. Problem rozwoju. Bez działania. Wyobraź sobie kogoś, kto chce nauczyć się grać na gitarze. Kupuje książki, ogląda tutoriale, czyta o najlepszych metodach nauki, ale nigdy nie bierze gitary do ręki. Brzmi absurdalnie? A jednak dokładnie to robi wiele osób w kontekście rozwoju osobistego. Przykład złego działania. Tomek od lat interesuje się biznesem. Kupuje kursy, śledzi historie znanych przedsiębiorców, zapisuje się na szkolenia, ale nigdy nie otworzył własnej działalności. Zawsze znajduje wymówki: jeszcze nie wiem wszystkiego, potrzebuję więcej przygotowania. Nie, mam idealnego pomysłu. W efekcie mija pięć lat, a Tomek jest wciąż w tym samym miejscu. Przykład dobrego działania. Kasia również interesuje się biznesem. Po przeczytaniu kilku książek postanawia, że zamiast czekać, zacznie działać. Otwiera mały sklep internetowy, nawet jeśli nie jest on doskonały. Uczy się w trakcie, popełnia błędy, ale w końcu zdobywa doświadczenie i rozwija swój biznes. Po roku jej sklep działa prężnie, a Kasia ma realne wyniki. Część dwa. Ta jedna kluczowa rzecz – działanie. Sekret skutecznego rozwoju osobistego jest prosty. Wiedza jest bezużyteczna, jeśli jej nie wdrażasz. To działanie sprawia, że zaczynamy rosnąć i zmieniać swoje życie. Nie chodzi o wielkie kroki. Chodzi o konsekwentne wdrażanie nawet najmniejszych zmian. To zasada jeden procent codziennie. Jeśli codziennie poprawisz coś o jeden procent, w ciągu roku zmiana będzie ogromna. Inny przykład. Janek chciał poprawić swoją kondycję. Zaczął od czytania książek o diecie, oglądania filmów o treningach, śledzenia influencerów fitnessowych, ale nigdy nie poszedł na siłownię. Gdy w końcu zrozumiał, że bez działania nic się nie zmieni, zaczął od prostych ćwiczeń w domu. Dziś ćwiczy regularnie i czuje się świetnie. Część trzecią. Jak zacząć działać i przełamać stagnację. Jeśli czujesz, że utknąłeś w miejscu, oto kilka sprawdzonych metod. Metoda Just Do It. Przestań analizować. Zacznij działać. Nie czekaj na idealne warunki, bo one nigdy nie nadejdą. Unikaj paraliżu analitycznego. Podejmij decyzję i zrób pierwszy krok, choćby najmniejszy. Zastosuj zasadę Minimum Viable Action, co jest najmniejszym możliwym krokiem, który możesz wykonać już teraz. Mierz postępy. Zapisuj, co udało Ci się zrobić. To pomaga utrzymać motywację. Zacznij od jednego, prostego działania. Może to być telefon do kogoś, kogo powinieneś skontaktować, wykonanie pierwszego ćwiczenia, napisanie jednej strony tekstu. Małe rzeczy prowadzą do wielkich zmian.
Część cztera. Doceniaj małe kroki i ciesz się drogą w całym procesie rozwoju osobistego. Kluczowe jest również to, aby cieszyć się drogą, a nie tylko celem. Często zapominamy, że każdy, nawet najmniejszy postęp jest wartościowy. Nie porównuj się do innych, ale do siebie z wczoraj. Świętuj małe sukcesy. Jeśli dzisiaj zrobiłeś coś, czego wczoraj byś nie zrobił, to już jest krok naprzód. Niech każdy mały postęp będzie powodem do dumy. Wielu ludzi skupia się na tym, co jeszcze nie osiągnęli, zamiast doceniać to, co już udało im się zrobić. Taka postawa może prowadzić do frustracji i zniechęcenia. Pamiętaj, szczęście nie wynika tylko z osiągania celów, ale również z procesu dążenia do nich. Część piąta. Pułapka wiecznego doskonalenia bez działania. Niektórzy ludzie spędzają całe życie na przygotowaniach do wielkich rzeczy, które nigdy nie następują. To jak ostrzenie miecza na bitwę, do której nigdy się nie stanie. Możesz uczyć się latami, ale jeśli nie podejmiesz ryzyka i nie zaczniesz działać, nigdy nie sprawdzisz swoich umiejętności w realnym świecie. Nie czekaj na idealny moment. On nigdy nie nadejdzie. Ostatecznie to nie teoria, ale praktyka i podejmowanie ryzyka sprawiają, że osiągamy sukcesy i spełniamy marzenia. Zakończenie. Podsumowując, wiedza jest ważna, ale bez działania pozostaje bezużyteczna. Jeśli chcesz zobaczyć realne zmiany w swoim życiu, zacznij działać już dziś. Jednocześnie pamiętaj, aby doceniać każdy mały krok i czerpać radość z samej drogi, a nie tylko z efektu końcowego. Masz zadanie. Wybierz jedną rzecz, którą wdrożysz dzisiaj. Nie odkładaj tego na później. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli podobał Ci się temat, podziel się nim z innymi i daj mi znać, jakie kroki podejmujesz w swoim rozwoju. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Krok dalej, bo rozwój to nie tylko teoria, ale codzienne działanie.